A więc chciałem przedstawić Państwu wspaniałe wiersze Sylwii Gibaszek.
Chmury lakierowane światłem, bejcowane szarością, która dociera znad Skandynawii. Wiatr niesie opiłki, kryształki, zapach miruny, śledzi posypanych piaskiem i śniegiem. Szać, przestrzeń. Jak to możliwe, że mieszczę ją w płucach, w stolicy duszę się, jak wyrzucona na kamienie rozbity falochron flądra. Cucą mnie chmury, obleczone w ortarium. I tak prześwieca sól. Po przebłyskach, po promieniach ześlizgują się sople.